Witajcie!
Witajcie, kochani. Kochani, ogłaszamy konkurs na rok szkolny.
Jupi!
Juhu!
Kochani, do wygrania są scrunchie asy. Kochani, yy, zabawa polega na tym, aby, kochani, zaobserwować nasze konto, yy, napisać komentarz gram i, kochani, do wygrania są te piękne scrunchie. Osoby, które wylosujemy, napiszą na Vinted, na mojej stronce, który kolorek chcą. Także, kochani, super zabawa od asów, gramy, udostępniamy i łapiemy obserwacje, kochani. Pamiętajcie, gramy tutaj do, zabawa trwa, kochani, do dwudziestego czwartego września.
Mhm.
I będziemy robili losowanko, kochani, na live'ie. Także dwudziestego czwartego września robimy live'a na naszym koncie i będziemy e, ogłaszać wyniki konkursu. Także, kochani, pamiętajcie, obserwacja w komentarzu gram i zapraszamy do zabawy. Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy, kochani.
Pozdrawiamy!
Pa!
Pa!